Miejsca, dla których warto zjechać z trasy. Cmentarz leśny w Laskach. Niewielki kameralny cmentarz położony przy zakładzie dla niewidomych w Laskach w sosnowym lesie na skraju Puszczy Kampinoskiej. Założony w 1929 roku. Zarządzany przez Towarzystwo Opieki nad Ociemniałymi w Laskach. Na nim pochowane są głównie osoby związane z zakładem dla niewidomych. Założyciele, pracownicy, siostry zakonne, księża, zakonnicy oraz osoby spoza, ale zasłużone dla działalności ośrodka dla niewidomych. Wśród nich możemy znaleźć groby znanych Polaków, takich jak premier Tadeusz Mazowiecki, Marian Brandys, Halina Mikołajska, Stanisław Stomma, Antoni Słonimski, Jan Lechoń oraz innych znanych polityków, architektów i innych uczonych. Bardzo charakterystyczna jest skromność tych grobów, wszystkie są podobne, z drewnianymi krzyżami, ale to sprawia, że w tym cmentarzu jest coś takiego magicznego. Warto tu zajrzeć w czasie spaceru po lesie lub wycieczki rowerowej.